Siemanko, siemanko, z tej strony Rafał z MotoRW. Oczywiście kolejny dzień, kolejne motocyklowe nowości, jakie trafiają do naszej oferty. Ale dzisiaj to, co Wam przedstawię i to, co dodajemy na Otomoto, to będzie motocykl bardzo nietypowy. Nietypowy nie przez sam jego model, bo za mną stoi Kawasaki E R pięć, czyli motocykl bardzo dobrze znany, bardzo często przez Was polecany jako pierwszy motocykl na start właśnie historii z jednośladami. Też będę osobą, która będzie ten motocykl polecać, bo tu mamy pięćdziesiąt koni z dwucylindrowej jednostki w rzędzie, bardzo płynnie oddających pięćdziesiąt koni, które naprawdę są bardzo elastyczne i moim zdaniem to jest bardzo po prostu udany piec. Nic dziwnego, że oni dalej tylko ulepszali te silniki i po, dzisiaj, po dzisiejszy dzień jest Kawasaki Z sześćset pięćdziesiąt, który ma bardzo podobny silnik do tego. E, Ale do czego dążę, że no Kawasaki R pięć żadnym eksponatem nigdy nie było i pewnie nie będzie, chyba że dorwiemy egzemplarz, który tak jak ten, który za mną stoi, ma trzy tysiące kilometrów przebiegu od nowości po dwudziestu dwóch latach. No, sami przyznajcie, że jest to rarytas. Dla tych, którzy nie wierzą, zostańcie ze mną do końca, ja już Wam powiem, dlaczego to jest prawda i jakie dokumenty na to mamy, bo jest naprawdę bardzo fajna historia to potwierdzająca, ale to jest po prostu motocykl dla tych najbardziej wymagających klientów, którzy chcą koniecznie Kawasaki E R pięć, albo po prostu motocykl na start w budżecie do dziesięciu tysięcy złotych i chcą mieć naprawdę laleczkę, bo to Kawasaki, które za mną stoi, naprawdę to jest jedno z najładniejszych Kawasaki R pięć, jakie przy moich oczach się pojawiło. Zostańcie ze mną do końca, jeżeli to jest właśnie motocykl, który Wam po pokoju chodzi. No i kto wie, może to jest właśnie maszyna, która pojawi się u Ciebie w garażu w tym sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym. No i zobaczcie sami, Kawasaki E R pięć. Nie byłoby w tym, w tej prezentacji, w tym motocyklu nic nadzwyczajnego, gdyby nie to, że to jest motocykl, tak jak Wam wspomniałem, jeden z najładniejszych R pięć, jakie przez moje oczy się przewinęły i które w naszej firmie się pojawiły. E, no naprawdę, bez, bez, bez zbędnego takiego owijania w bawełnę, no bo oczywiście e, ja wiem, że w internecie wszystkie motocykle są ładne, no i oczywiście, gdyby przede mną stało Kawasaki z przebiegiem takim normalnym, typu trzydzieści czterdzieści tysięcy, e, w ładnym stanie, to też bym mówił, że jest ładne, ale taki egzemplarz trzeba wyróżnić spośród tłumu, bo to nie jest ładne Kawasaki R pięć, to jest naprawdę wyjątkowo ładne Kawasaki E R pięć. Słuchajcie, oczywiście pierwsza rzecz, która Was powinna interesować, motocykl w stu procentach bezwypadkowy. Za co ręczę, co napiszemy na fakturze, więc my się pod tym podpisujemy, ale jeżeli ktoś ma troszeczkę pojęcia o ten motocykli, to od razu to dostrzeże. Więc co za tym idzie, oczywiście motocykl cały w oryginalnym lakierze, od samego tyłu po sam przód przedniego błotnika, wszystko w fabrycznym lakierze, z fabrycznymi naklejkami. Zobaczcie w ogóle, jak ładnie się te naklejki prezentują, które po dwudziestu paru latach, zobaczcie, jak się fajnie mienią, zostały fabryczne, tak samo zbiornik paliwa, oryginalny to napis Kawasaki, to wszystko fabryka. No i to, że jest fabryczny lakier, to jest jedno, ale to, że on jest ładny, to jest drugie. No tutaj naprawdę obchodząc dookoła nie mamy żadnej większej rysy na zbiorniku, żadnej wgnioty, przerysowania, przetarcia, nic. Bardzo ładny motocykl, jeżeli chodzi o, o lakier. No ale dwa, lakier lakierem, fabryczny od nowości gitara, no ale Patrząc na pozostałe detale, czyli lusterka, oryginalne Kawasaki, klamki, ciężarki, e, kierunkowskazy, te dekle, dekle silnika, e, podnóżki, kierowcy czy pasażera, układ wydechowy, wszystko fabryczne, ładne, nieprzetarte, niepoprzycierane, nie jakieś pozaprawiane, więc motocykl po żadnej stronie gleby nie widział. E, więc oczywiście co za tym idzie rama, zawieszenie felgi, fabryka od nowości proste, nieprostowane, e, wszystko Sikalafą. E, no i idąc dalej, detale, naprawdę detale. Oczywiście, słuchajcie, to jest motocykl, który nowy nie jest, ma dwadzieścia dwa lata, ale uważam, że naprawdę wiele detali, mając duże porównanie, tak jak w naszym przypadku, gdzie już widzieliśmy te Kawasaki dużo, typu właśnie sety, ten końcówka wydechowa, amortyzator z tyłu, sam silnik, czy układ wydechowy, czy chłodnica, czy obręcze. No tutaj nawet same te przełączniki, te wszystkie elementy przy zegarach. Naprawdę moim zdaniem tutaj to wygląda bardzo, bardzo dobrze. Widać, że ktoś o ten motocykl po prostu zadbał przez tyle lat, mimo że on stał, więc on nie stał w jakichś chujowych warunkach, przepraszam za słownictwo, tylko musiał gdzieś fajnie być magazynowany, bo bo wygląda naprawdę ładnie. Te czapki, które tutaj też zawsze są, się przycierają przy przewrotce. No tutaj naprawdę to wygląda wszystko bardzo zdrowo. No i nie ma co się dziwić. No wspomniałem o tym na samym początku. Zobaczcie sami na zegary trzy tysiące sto, zobaczcie, trzy tysiące sto osiemdziesiąt osiem kilometrów od nowości. No jak ja zobaczyłem, że jest do kupienia Kawasaki z takim przebiegiem, no wierzcie mi, że naprawdę nie zapłaciliśmy za to mało. To jest motocykl, który musiał też kosztować dużo. Jestem świadom, że to jest jedno z najdroższych Kawasaki R pięć, jakie znajdziecie w polskim internecie. No ale trudno, że tak powiem, ja to wiem, pewnie wy też to będziecie wiedzieć. No i jeżeli będziecie chcieli kupić Kawasaki, które ma dwadzieścia dwa lata, R pięć dokładnie, ale z najniższym przebiegiem, które jest bardzo ładnie zachowane, to po prostu te pieniądze wydacie. Jeżeli nie, z przyjemnością potrzymam ten motocykl e, e, przez lata, no bo tak naprawdę każdy motocykl na dzień dzisiejszy, który ma tak ekstremalnie niski przebieg e, i już swoje lata ma, no to tańszy po prostu nie będzie, nie ma szans, no bo te przebiegi będą droże, będą jakby rosły, motocykle będą drożały, a ich stan z reguły będzie się pogarszał, a tu to mamy taki piękny motocykl, który z roku na rok tańszy już na pewno nigdy nie będzie, tym bardziej, że ten przebieg, no sami zresztą widzicie, to jest ewenement. No ale i tak, pominąwszy, jestem pewien, że ten motocykl w przeciągu miesiąca się sprzeda, a jak nie tygodnia, jak nie paru dni, więc tutaj e, myślę, że to będzie króciutka piłka, no bo z reguły mamy już takie doświadczenie, że jak trafi jakiś motocykl z ekstremalnie niskim przebiegiem i są na to papiery, to motocykl szybciutko nowego właściciela znajduje. No tym bardziej umówmy się, rozbieżność cenowa między sześć a dziesięć, no jakaś jest, ale to są cztery tysiące złotych, a nie czterdzieści, więc jakby czasem warto dopłacić i mieć coś takiego fajnego. E, podjedziecie, pokażecie sąsiadowi, że kupiliście motocykl, no fajnie, fajnie, zobaczy na licznik trzy tysiące przebiegu, o chłopie, skąd ty żeś to znalazł, ja pitolek, kto to wam sprowadził, jak macie to, jaki macie do tego dostęp, więc naprawdę e, robi to furorę, niejednokrotnie zrobiło przy motocyklach takich hardkorowych. No gdzie, umówmy się, motocykl, który miałby przebiegu trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt tysięcy kilometrów z tego samego roku pewnie kosztowałby sześć siedem tysięcy, tu mamy więcej, no ale tak jak Wam wspomniałem, to jest właśnie cena takiego posiadania ewenementu i tak dalej. No, co, co na to mówią dokumenty? Oczywiście oryginalna instrukcja obsługi, dwa kluczyki do stacyjki, nawet no, zobaczcie, z oryginalnym takim Zabezpieczenie, przynajmniej będzie fajnie ostrzyło. Zobaczcie, z oryginalną nawet osłonką na kluczyk, to się generalnie zdarza z breloczkiem od dealera, który to sprzedał. Generalnie zobaczcie, na samym początku motocykl stricte Vaso dwa tysiące jedenasty rok miał wtedy, znaczy w ogóle to są jeszcze starsze papierki, no to wszystko Wam daję, oczywiście to sobie można zerknąć, przejrzeć, tu wszędzie każdy, każdy dokument ma swój rok, rok i przebieg. Tak jak na przykład tutaj właśnie no mamy dwa tysiące jedenasty rok, motocykl miał sześćset osiem kilometrów, czyli to już Wam pokazuje, że motocykl z trzeciego roku po, słuchajcie, ośmiu latach miał sześćset osiem. Z dwa tysiące trzynastego roku miał tysiąc trzysta, więc no za bardzo się nie zjeździł. Tutaj mamy kolejny dokument, już chyba najświeższy, z dwa tysiące osiemnastego roku miał dwa tysiące dziewięćset siedemdziesiąt sześć. Więc fajnie, że takie kartki są, które pokazują, że po kilkunastu latach ten motocykl tego przebiegu nie zrobił, co jest dużym plusem. No i idąc dalej, oczywiście my także mamy taką świadomość, że motocykl, który stał przez, słuchajcie, no dwadzieścia lat, można powiedzieć, no użytkowany raz na jakiś czas i to podejrzewam, że e, no to sami widzicie, no, kilometraże raptem w setkach. No to jest motocykl, który wymagał wkładu jakiegokolwiek, żeby ten motocykl przygotować do nowej, no że tak powiem, do nowego sezonu, żeby ktoś mógł ten motocykl zacząć w Polsce użytkować. I my to zrobiliśmy. Dostaniecie od nas taką książkę serwisową, w której będzie wpisany serwis, jaki my wykonaliśmy. Wierzcie mi, że nie trzeba było dużo przy tym motocyklu robić, no ale taki podstawowy serwis oczywiście zadbaliśmy, żeby wszystko było tak jak należy. Czyli co? Oczywiście serwis olejowo-filtrowy, nowy olej w silniku z zalanym motulem, nowy filtr oleju, przy okazji nowy filtr powietrza, e, który, umówmy się, był praktycznie nowy, ale ze starości zaczynały się jakby obra-, obramówka tego, tego filtra powietrza była gumowa, no i po prostu zaczynała parcieć, więc też to wymieniliśmy, żeby mieć filtr powietrza nówka sztuka, żeby nam gaźnika nie psuł. Oczywiście dwie nowe świece, e, sam gaźnik został wyjęty, przeczyszczony, został założony tam jakiś zestaw naprawczy, e, i jest wyregulowany, wyczyszczony, wyśmigtany tak, że bardzo ładnie dopali, bardzo ładnie się wkręca, idealnie reaguje na gaz. Więc układ paliwowy macie ogarnięty. Nowusieńkie paliwo oczywiście w zbiorniku dziewięć osiem, więc to zadbaliśmy, ale sam zbiornik jest ładny, więc nie jest zardzewiały, absolutnie nic z tych rzeczy. Przy okazji płyn hamulcowy z przodu, regulacja tylnego bębna, e, oprócz tego zestaw napędowy, cały nowy silnik, czyli dwie nowe zębatki plus łańcuch e, na X-Ringu chyba, więc e, zobaczcie, no macie nówkę, sztukę, łańcuch. No uważam, że stary łańcuch naprawdę nie był zły, e, uważam, że on się nie zjeździł, zresztą co było widać, że jest taki świeżutki, ale no stopa czasu spowodowała, że te o-ringi e, po prostu poparciały, więc no mówmy się, mając motocykl, który ma trzy tysiące przebiegu, chcielibyśmy mieć e, no coś, co jest po prostu fajnie przygotowane i dobrze się na to patrzy, więc teraz macie znowu nowisieńki napęd e, złociutki, który bardzo ładnie się w tym motocyklu i na nowo, świeżo prezentuje. E, no i tak naprawdę reszta podzespołu była naprawdę fajna, więc nic tu więcej robić nie trzeba było. Zawieszenie suche, opona przód tył ładna, tarcza z przodu z klockami spoko. Sam silnik bardzo ładnie pracuje, więc no tutaj żadnych zastrzeżeń nie miałem, nie było, więc motocykl ja oceniam, a no oczywiście nowy akumulator, e, co, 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 co jest oczywiście podstawą, Więc wszystko to, co trzeba było, jest zrobione. Moim zdaniem macie motocykl gotowy do drogi, tak aby na niego wsiąść i zacząć tym motocyklem ten nowy sezon pokonywać. Co myślę, że jest dużym plusem, no bo umówmy się, kupując motocykl trochę tańszy, no zawsze jest taka zasada, że no jednak te oleje z filtrami trzeba byłoby wymienić. E, przynajmniej no, ja zawsze tak zostałem uczony, żeby po, po zakupie nowej sztuki e, takie coś robić. No a tutaj macie to z głowy. Jeżeli nie macie specjalnego pojęcia, no bo zaczynacie przygodę z motocyklami, nie chcecie robić tego samemu, no to przypomnę Wam tylko, że zaczyna się już mocny sezon, no i serwisanci za wiele terminów nie mają, więc no tutaj, jeżeli macie już to z głowy przygotowane i musicie czekać w kolejce, możecie zaczynać przygodę od startu, no to myślę, że to jest duży plus. Tym bardziej, że na cały ten serwis będziecie mieli wpis w książkę serwisową, jaki olejem zalany, jaka jest świeca i tak dalej. I też taka moja sugestia, kiedy następny serwis olejowy i tak dalej, więc to wszystko w naszej książce mieć. Co dalej, słuchajcie, my oczywiście zapraszamy Was serdecznie do nas do Żardowa, Jaśminowa dwadzieścia, MotoRW, wpadajcie, zbijemy sobie piąteczkę, pogadamy o motocyklach, będziecie mogli sobie usiąść na ten sprzęt, przymierzyć się do niego, przejechać nawet nim, słuchajcie, mimo że aż szkoda tego, e, tych kilometrów nabijać, no ale oczywiście raczej jesteśmy z tych, którzy namawiają, a nie zniechęcają, więc normalnie wpadacie, robicie jazdę próbną, e, co nas ostatnio zszokowało, pojechaliśmy do serwisu, do nowego e, salonu Kawasaki, e, który też prowadzi serwis i tam stały oczywiście wszystkie nowe motocykle. Zakaz siadania nawet, słuchajcie, zakaz siadania na motocykl, który chcecie kupić. Uważam, że to jest już troszeczkę przegięcie tak zwanej pały. My tutaj oczywiście pozwolimy Wam i siadać, i się przejeżdżać, więc zapraszamy serdecznie do nas do Żardowa, ale wiem też, że teraz są takie czasy, że każdy swój czas ceni najbardziej, więc jeżeli macie kupę kilometrów na nas, nie chce Wam się przejeżdżać, albo nie macie czasu, nie macie czym i tak dalej, i tak dalej, no to przypominam Wam, że możecie sobie zamówić transport tego motocykla pod swój dom bezpośrednio, nawet jeżeli go nie widzieliście, i dopiąć tą transakcję zdalnie u Was, na, na początku jakby zdalnie, a potem u Was pod domem. Jak to działa? Dzwonisz, pytasz, ile kosztuje dowóz do Twojej miejscowości, przykładowo, nie wiem, jesteś z Wrocławia, my Ci przez telefon wyceniamy, że transport do Wrocławia to sześćset złotych. Płacisz z góry nam sześćset złotych na podstawie takiego takiej noty transportowej, którą Wam wysyłamy. Umawiamy się na dzień, godzinę, przyjeżdżamy do Was z motocyklem, oglądacie go sobie u siebie pod domem, jak jest wszystko w porządku, motocykl Wam się podoba, no to dopiero wtedy za niego płacicie na miejscu u siebie, więc tak naprawdę macie możliwość podjęcia decyzji, czy go bierzecie, czy nie, u siebie na miejscu pod domem. Jak się zgadzacie, wszystko Wam pasuje, w co generalnie wierzę, jestem w stu procentach pewny, no to finalizujemy to u Ciebie pod domem, mamy ze sobą kompletną dokumentację do rejestracji, razem z pierwszym przeglądem technicznym w Polsce i tak dalej, czyli taka gotowa teczka, abyście mogli pójść bezpośrednio do Wydziału Komunikacji. Wtedy koszt rejestracji całkowity to jest sto dwadzieścia złotych w Wydziale Komunikacji. Dostaniecie od ręki polskie tablice rejestracyjne, po wyjściu robicie tylko ubezpieczenie i koniec. Więc żadnej akcyzy recyklingu, co skarbówki nie robicie. My dajemy Wam kompletną dokumentację, aby to zarejestrować. E, oczywiście to wszystko Wam jeszcze tłumaczymy i na miejscu, i przez telefon, więc jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek pytania, no to jesteśmy do Waszej dyspozycji. No ale jakby to, co Wam powiem od razu, no, że dostajecie gotową teczkę od nas.
W razie jak się nie zdecydujecie, w co nie wierzę, ale gdyby, no to też nie jest tak, że kupiliście kota w worku, tylko możecie powiedzieć nam, dobra, no słuchajcie, to nie jest to, czego szukaliśmy, nie wiem, za duży, za mały, nie wiem, coś nam się tu nie podoba, nieważne, nie tracicie pieniędzy, nie chcecie, w sensie no tracicie tylko tyle, co zapłaciliście z góry, czy za ten koszt naszego dojazdu, ale nie namawiamy was na siłę, żebyście motocykl kupili, bo to zupełnie nie o to chodzi, więc macie, no jakby jest to moim zdaniem taka fajna, bezpieczna opcja w obie strony, no a przede wszystkim nie ograniczająca was czasowo, ale no przypomnę to teraz jeszcze, motocykl jest na tyle fajny, że chętnie go zawieziemy i na koniec Polski, i sąsiadowi po, po, że tak powiem, przez płot z przyjemnością go sprzedamy, bo to jest po prostu dobry, zdrowy motocykl. No i co? Można kupić na raty? Jeżeli będzie takie pytanie, no to oczywiście można. Zapytajcie, czy możecie wysłać es em es a, możecie generalnie zadzwonić, przekierujemy Was dalej i Wasz numer prześlemy tak, żeby Wam w takim finansowaniu pomóc. No i co? No oczywiście to jest taka wiedza w pigułce, w razie jakichkolwiek pytań zadzwońcie, zapytajcie, postaram się na wszystkie pytania Wam odpowiedzieć. No i co? I, I też odwrotnie, jak chcecie do nas jednak przyjechać, no to oczywiście też pomożemy Wam w razie finalizacji zapakować ten motocykl na Wasz transport. E, mamy najazdy, mamy wszystko, aby tylko zabierzcie trzy cztery pasy transportowe i bez problemu sobie z czymś takim poradzimy. Kluczyk przekręcony, czerwony guzik w dół, klikamy sobie zapłon. No i mamy fajną pracę czterosuwa dwucylindrowego, no, który generalnie, umówmy się, dodamy sobie ssanko na początku, który moim zdaniem bardzo fajnie pracuje. Te dwucylindrowe jednostki z Kawasaki naprawdę moim zdaniem są bardzo udane. Zobaczcie, jakie fajne zielone podświetlenie zegarów. Zobaczcie, jaka zajebista reakcja na gaz. No taki bardzo kultowy, klasyczny motocykl. No, centralna jedna lampa z przodu, troszkę chromu, czyli na czapkach tych od zegarów, lusterka w chromie, wydech. No więc taki widać, że stara szkoła, ale za co kochamy starą szkołę? Za to, że motocykl po dwudziestu dwóch latach przebiegiem trzech tysięcy nie wymagał jakiegokolwiek wielkiego wkładu, aby go uruchomić, aby nim fajnie, bezpiecznie jeździć, więc bardzo prosta konstrukcja, cały osprzęt, to wszystko posprawdzane, sprawne, kieruneczki z przodu, z tyłu, wszystko śmiga, lampa, podświetlenie rejestracji, światło stop, przedniego hamulca, nożnego, obrotomierz. No cacy jest, słuchajcie, Sika Lafon. No więc podsumowując, bardzo fajny, zdrowy motocykl, bezwypadkowy, fajny, oryginalny przebieg, motocykl po serwisie z kompletnym dokumentem do rejestracji, jeszcze jest możliwość transportu i finansowania. E, czy trzeba Wam czegoś więcej? Moim zdaniem nie, staram się na bieżąco na wszystkie Wasze potrzeby odpowiadać. Oczywiście w wolnej chwili wpadajcie nasze social media, Facebook, Instagram, TikTok, wszędzie tam jesteśmy. E, możecie się troszeczkę więcej o nas dowiedzieć, poznać nas troszeczkę lepiej, e, więc no, myślę, że Jest co robić, no ale myślę też, że nie ma co zwlekać, bo sezon zaczyna zaraz już ruszać pełną parą, a motocykl w garażu trzeba mieć. No, jeśli to nie woła, a przyjdzie raz na jakiś czas jakaś niedziela wolna, kiedy będziecie mogli wsiąść i po prostu zabrać ten motocykl na przejażdżkę. Lewa w górę, kochani, żegnam się teraz z Wami. Widzimy się w kolejnej prezentacji oczywiście. No i już niebawem, być może u nas w firmie MotoRW albo u Was pod domem, pod garażem z naszym transportem. Kto wie. Do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, siemanko, hej!